Mama odpowiada na wasze pytania. Dobra, jest to w pewnej formie podziękowanie za tysiąc subskrypcji na tym kanale, także wielkie dzięki. Jestem ogromnie wdzięczny i wiedzcie, że doceniam każdą subskrypcję. To pierwsze pytanie, jak zareagowałeś na to, że nagrywam na YouTubie?
Dzień dobry wieczór wszystkim. To tak, ogólnie to ja nie ogarniałam YouTube'a i do teraz nie ogarniam. <laughs> Chociaż nie, trochę ogarniam, bo ciasta z YouTube'em piekę. No ale generalnie zapytałeś mi się, czy możesz yy, nagrywać. No mamusia się zgodziła oczywiście. No i zacząłeś nagrywać.
Okej, to jak wygląda moje wstawanie do szkoły? Aha.
Nie no, to jest horror. Generalnie pojęcie punktualności, wstawania punktualnie nie istnieje w twoim słowniku. Tego nie ma.
Czy mama wie, ile mam subów na głównym kanale?
No tak koło trzydziestu pięciu tysięcy.
No. Okej, czwarte pytanie, czy jesteś dumna z moich ocen w szkole?
Nie no, świetne są twoje oceny. Generalnie z Niemca matura jak nic. Eee, nie no, nie jest najgorzej, jest okej. Tak sobie myślę, że, że co? Że nie wiem. <laughs> Co mam powiedzieć, żeby cię nie pogrążyć?
Dobra, piąte pytanie, czy mamy w domu lodówkę? I tak, takie pytanie padło.
Tej, nie wiem, <laughs> pójdę sprawdzić.
Czy grasz w jakieś gry?
Nie, nie, to nie moja bajka.
Skąd mam sprzęt do nagrywania i czy sam sobie na niego zarobiłem?
Ten obecny? No sam, sam, synek sobie zarobiłeś. Natomiast te pierwsze, wiadomo, mamusia.
Czy wspierasz mnie w tym, co robię?
Myślę, że tak. No generalnie czasami przyniosę ci obiad do pokoju, <laughs> wyniosę stare talerzyki. No myślę, że to duża pomoc.
To już przedostatnie pytanie, czy wierzyłaś we mnie od początku?
Oczywiście.
Okej, i ostatnie pytanie, czy jesteś ze mnie dumna?
Bardzo, bo wiem, jak dużo pracy w to wkładasz, ile cię to kosztuje. Jestem z ciebie bardzo dumna.
Dobra, to by było na tyle, napiszcie miły komentarz dla mamy, żeby było jej miło. Jestem pewny, że mama przeczyta każdy komentarz i będzie jej naprawdę mega miło. A na dwa tysiące subów film z tatą. Wbijajcie na Discorda, bo jest tam do wygrania, uwaga, co?
czterysta złotych.
Tak o, za darmo po prostu możecie sobie wygrać. No jeśli macie jakieś pytanie, napiszcie w komentarzu, a na pewno na nie odpowiem.